Witam tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj kotleciki z indyka w panierce otrębowej. E, takie kotleciki świetnie nadają się e, na ciepło jako danie główne obiadowe, na zimno jako przekąska na wszelkiego rodzaju imprezach, a także spełniają warunki e, dań nadających się do diety Dukana. To też z czystym sumieniem polecam je osobom, które są właśnie na tej diecie. Przepisy i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę. Jakie je przyrządzam. Zapraszam. Do miski wbijam dwa całe jajka. Dodaję łyżeczkę granulowanego czosnku, pół łyżeczki czerwonej papryki w proszku, łyżeczka ziół, ja biorę przyprawę włoską, jedna trzecia łyżeczki pieprzu ziołowego. I na koniec dodaję jeszcze odrobinę soli. Ja biorę jedną trzecią łyżeczki, ale oczywiście ilość soli według uznania. I odstawiam na bok, a w tym czasie kroję kotleciki. Mam tutaj jakieś 800 g mięsa drobiowego. W moim przypadku jest to filet z indyka, ale równie dobrze mogą być na przykład filety z kurczaka. Moje mięso jest umyte, osuszone. I teraz pozbawiam je zbędnych błonek i kawałków tłuszczu. I tak przygotowane mięso kroję teraz w małe cieniutkie kotleciki, najlepiej w poprzek włókien. Wówczas to mięsko będzie się przyjemniej jadło. Kotleciki rozbijam od razu trzonkiem noża. I od razu przykładam do przygotowanej wcześniej marynaty jajecznej. Postąpię z całym mięsem. Tak przygotowane kotleciki dokładnie obtaczam teraz w marynacie jajecznej. Zależy mi na tym, żeby każdy kotlecik dokładnie pokrył się jajkiem z przyprawami. I gotowe. I tak przygotowane kotleciki zostawiam teraz na minimum 30 minut, aby ładnie przegryzyły się przyprawami. Z tym, że jeśli nie mam czasu, to oczywiście mogę je panierować od razu. Do przygotowania panierki wykorzystam zmielone otręby owsiane. Różnicę między takimi otrębami, a otrębami tradycyjnymi pokazuję w króciutkim, osobnym filmiku. Skorzystam z tych zmielonych, dlatego że lepiej przylgną do kotlecików i będzie się je przyjemniej opiekać. Dozwolona dzienna ilość otrąb owsianych w diecie Dukana to trzy łyżki. One wagowo wychodzą tak samo: łyżka otrąb zmielonych, jak i łyżka otrąb y, niezmielonych. To jest dokładnie to samo. Aby podnieść smak panierki, dodają odrobinę ziół oraz taką samą ilość czerwonej papryki. Dokładnie mieszam. Przygotowaną panierkę odstawiam teraz na bok. Mam tutaj dokładnie 3 łyżki otrąb owsianych, czyli zalecaną dzienną dawkę z diety Tukana. I teraz tak. Kotleciki gotowe pachną bardzo intensywnie. Myślę, że będą bardzo smaczne. I można je teraz w takiej postaci, jak je tu widzimy, czyli w samym jajku z przyprawami, opiec na patelni teflonowej, w ogóle bez udziału tłuszczu. Ja jednak część z nich opanieruję w zmielonych otrębach owsianych. Oczywiście całej części nie opanieruję w tej panierce, bo mi jej po prostu nie wystarczy. Tym niemniej one będą smaczne, także i bez panierki. Każdy kotlecik dokładnie obtaczam teraz w jajku. Po czym panieruję. Dzięki temu, że otręby są zmielone, one bardzo ładnie i ściśle przylegają do kotlecika. I te opanierowane kotleciki przekładam na przygotowany obok suchy talerz. I opanieruję tyle kotlecików, na ile wystarczy panierki. A pozostałą część kotlecików opiekę po prostu bez panierki w samej marynacie jajecznej. Będą również smaczne. Z tej panierki wyszło mi jakieś 6 takich opanierowanych kotlecików i będę je teraz opiekała na teflonowej patelni. Tak, kotleciki mogłabym piec na samym teflonie, ale ja zrobię w ten sposób, że czubki palców zwilżę oliwą z oliwek i tak bardzo cieniutko nasmaruję na patelni. Teraz włączam grzanie i dość mocno ją nagrzewam. Powinna być bardzo gorąca. I kiedy patelnia już jest bardzo gorąca, wykładam moje kotleciki. I opiekam po 2-3 minutki z każdej strony, aż stracą w środku swoją surowość, a z zewnątrz będą złociście zbrązowione. Ta panierka oczywiście nie będzie taka cudownie chrupiąca, jak smażona na większej ilości tłuszczu. Tym niemniej ładnie się zaskorupiła, jest taka twarda i będzie stanowiła świetną imitację takiej tradycyjnej panierki. A wtedy, kiedy jesteśmy na diecie Dukana, czasami jej brakuje. Po jakichś 2-3 minutach na drugiej stronie, kiedy mięso już jest dobrze upieczone w środku, wyłączam grzanie i zostawiam je jeszcze przez jakiś czas na patelni, żeby jeszcze chwilkę doszło. I gotowe. Podaję na ciepło prosto z patelni, w moim przypadku z musztardą, ale świetnie smakują także z wszelkiego rodzaju sosami dozwolonymi w diecie lukana. To jest na przykład sosami na bazie chudego serka homogenizowanego z dodatkiem chrzanu, i wówczas mamy sos chrzanowy z podobnym sosem musztardowym, czosnkowym bądź ziołowym. To już według uznania. Mm. To naprawdę smaczny kotlecik. Bardzo polecam. To całkiem niezła i udana imitacja takiej tradycyjnej panierki, i świetnie urozmaici dość monotonną dietę do kana. Polecam, bo jest naprawdę smaczne.